Żyję, biegnę do ciebie i witam wszystkimi, którzy to będą kiedykolwiek oglądać.
O. Dzień dobry wieczór.
Tak. Jest ze mną Vuhaj, a z tej strony Sarlen.
<laughs> Ja jestem W H, a to jest Sarlen.
Medal of Honor
Warfighter.
Fighter, serwer hardcore. Tak, to
Tak, polski serwer. Dajmy na to, więc jest hardcore. Dobra, idziemy tędy. Dobra.
uwaga na okna.
Idziesz? Dobra.
Idę, tylko uwaga, patrzę na okno naprzeciwko.
Tak, tak, tak. Tu jest. Zabiję go.
Ładnie.
Zmieniam. Gdzie idziesz?
Yy, tylko tam, tam zaszedłem, czy jest wszystko w miarę w porządku.
Dobra.
Uwaga!
Dobra, zabiję go. Czekam na ciebie.
Dobrze, waliśmy się z tej. Uwaga.
Będzie granat, granat, granat.
Ja pocz... No nie wiem, jak chcesz to iść dalej, ja poczekam najwyżej na respawna. O, teraz się powinno udać.
To go zabiję chyba.
Jestem.
Dobra. Potrzebuję ten. Dobra, wchodzę.
Ja za tobą.
Zabiję go. Oj, coś z góry chyba mnie zabiło.
Yy, nie wiem, jak kogoś zabiłem na...
Nie, granat. Ktoś granatem rzucił. Od góry.
Aha. Jak kogoś tam na górze zabiłem, spokojnie.
Dobra, dzięki. O, potrzebujesz zaopatrzenia. Idziemy na górę? Zobaczyć? O, granat, czyli ktoś od dołu jest. Dobra.
Ko- kogoś zabiłem.
To dobrze. Tu patrzę.
Czekaj, walnę moździerz przy punkcie tym północnym.
Mm, północny. O, ja też zaraz tam walnę w takim razie, bo mam.
Dobra, ja zeskakuję. Au, dostałem troszkę.
Kogoś trafili.
Jesteś tu obok mnie gdzieś?
Yy, obserwuję, obserwuję.
Spoko, ja tu powoli.
Podchodzę.
Centrala.
Yy, to wezmę też moździerz.
Spoko, ale gdzie ty jesteś? A, to obok mnie. Wow!
O nie, moździerz sobie walnęliśmy przez przypadek, sorry. Ale coś innego nas diabło.
Ja żyję.
Szuc. Od tyłu chyba. Dobra, ale chyba go zabiję.
Ja żyję.
A, bo ty jesteś gdzie indziej już, szybko uciekłeś, dobra.
Zdążyłem. Ja miałem taką straszną ścinkę przed chwilą. Widziałem, jak gościu przybiega i mi ścięło.
No.
Kompletnie.
Uuu.
Yy, na prawo skręć szybko.
E, nie zdążyłem.
To jest punkt północny.
Tak, ja dostałem minę zbliżeniową.
Aj.
Się wkopałem na coś. Lekko wybuchowego.
<laughs>
Ech, dobra, gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Dobra, pójdę z prawika ogólnie.
To dobrze, przejęliśmy południowy. Widzę tu naszych przede mną. Dobra.
A ja widzę ciemność.
O.
Zdjąłem jednego, ale mnie zdjął inny.
Oj, zdjąłem typa, ale jestem ciężko ranny.
Spoko, zaraz cię podleczę, jak tylko się pojawi obok ciebie.
Dobra.
Już. Trzeba centralny obrać.
Jaki fart, to nie było kampienie. Ja po prostu... Yy, ten. Chciałem zmienić magazynek. Dobrze, że końcówką go zabiłem.
Pomogłem ci w tym.
No, no, pomogłeś.
Jezu, miecią mnie przestraszył.
<laughs> Dobra, dostałem y, moździerz.
Spoko, jeszcze nie.
Gdzie jesteś? A tu.
Ja tam się nie... Nie, nie, idę do ciebie, spokojnie.
Nie, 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 dobra.
Ja tam... Hmm.
Aj! Czemu ja tyle w niego się nastrzelałem, a on dalej żył? To było dziwne.
Ja nie zdążyłem strzelić.
<sighs> On we mnie trafić. <laughs> Dopiero później, później. Ej, ej, ej. Tracimy, niemożliwe.
Jaja zrobicie.
Możliwe. <gasps> Co to było?
Nie wiem, ja dostałem z miny zbliżeniowej.
Mina. Shit. I znowu R N G. Ten kamper. O, dobra, jestem obok ciebie.
Spoko, kogoś zabiłem.
Ktoś zginął z naszych.
Ciągle ktoś ginie.
A, to wojna, zapomniałem.
No właśnie. Ej!
Wi- widziałem strzały. Ej, to...
Skąd?
R N G oczywiście, nie?
Nie wiem, kto inny. Ale zginąłem.
Kamper.
Jesteś gdzieś tu?
Tak.
Dobra, idę, idę do ciebie.
Gin kamperze.
Na do... z dołu mógł zdjąć gościu.
Mógł, mógł. Ale nie każdego by ściągnął. Za dużo tu ludzi, ja pierdzielę.
Wow. Fuck. Eee,
Ej, ja go schedziłem, na bank go schedziłem. Czemu ma sto procent życia? Człowiek jaszcząb.
nie wiem. Eee,
On jest pan na lewo od ciebie, wiesz?
wiesz, ja jestem prawdopodobnie martwy, bo on mi zminimalizował grę. O.
Granat niech cię zabije, mój święty granat. Tak! <laughs> Zabiłem go granatem.
Eee, Małpka kropka p l. Małpka, sorry. Kurde, robią nas jak chcą teraz. Czekaj, biegnę trochę na dół.
Dobra, ja nic nie widzę.
Myślisz, że ja coś widziałem? W M, Camper, M J.
No. Ale ja go zabiłem. Haggis mnie zabił.
Tak się też coś zrobiło.
Majtki haggis. Czy tam pieluchy, nie wiem.
Haggis. Hmm.
<laughs>
To mi się kojarzy z jakąś potrawą, ponoć mało smaczną, mało, mało smaczną.
Co? Nie, mnie, mnie z paluchami. Ale nas zrobili.
Się kojarzy z czym? Z Mass Effectem dwójką. Że Rupert nie byłby w stanie zrobić dobrego haggisu.
O.
Później komentarz, że haggis i tak smakuje jak gówno.
Co?
I Kenneth ze stwierdzeniem, że prawda, ale w odpowiednich rękach smakuje jak wyśmienite gówno.
<laughs> Ej, faktycznie jest taki żart.
No jest, tam chyba Wielka Brytania, czy tam coś, któreś z tych okolic.
K M-istę wygrałem szwedzkiego.
Co on? Skąd mnie gościu zdjął? Jak zdjął? Przez te skrzynki? To tu by tak było.
Chorąży czwartego stopnia, młodszy.
A idź ty.
Chroniłem naszej bazy. Dobra. Mamy centralny. O nie!
O.
Dobra, zabiłem kolejnego. Gdzie idziemy?
Yy. Chodź na północ.
Dobra. O! <gasps> Zwyciężyliśmy! Ale tym razem nie jesteśmy niestety pierwsi. Co, jeszcze jedną rundkę może?
No niestety. No możemy przejść, czy przegrać jeszcze, czy rozegrać jeszcze jedną rundkę.
<laughs> Nie, tym razem nie było tak źle. Ja bym tak nie mówił.
No to... Dobra, no. Czepiasz się.
<laughs> O, nie, nie. O nie. Mm. Mam nadzieję, że zmienią mapę.
Ja też, na coś co bardziej toleruję. Zresztą zaraz zobaczymy.
No właśnie. Du, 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 Ostatnio dobrze mi się gra w mocha.
Mi nawet też, ale... Ale ostatnio rzadko grałem w cokolwiek.
O,
Teraz mam na tydzień na, na nadrabianie i rozpoczęcie może czegoś nowego. Żeby sobie pograć spokojnie. Dobra, zobaczmy, czy zmienili mapę.
jest! Bazylan po tajfunie. O nie, to jest ta mapa dziwna. Ale tam są fajne punkty.
Co są?
Fajne punkty tam są.
Yy, tak, tylko to jest ta, ta mapa, na której z reguły dostawaliśmy bęcki.
No.
Ale może teraz to będzie inaczej. Może nam może.
O ja. A tam są też... Parę jest takich... Nie, to nie jest ta mapa jeszcze. A może to jest ta mapa? Gdzie jest parę takich miejsc, gdzie dobrze mi się tam zabija, ale to nie jest ta, niestety. Na tej to akurat bęcki są, przez tą, nie wiem, wieżę. Przez to co dziwne takie.
No jest taka jedna biała wieża i tym podobne.
I ten punkt na podwórku, co jest, nie? Taki. Ej, tutaj jeszcze się nie respię nigdy. Biegnę do północnego, bo mam najbliżej.
Spoko.
Nie.
Ja czekam, aż mi wczyta. Może w końcu co zrobi.
Jestem sam, to więc dłużej trochę ładuję, może zdążysz. Siema.
Wątpię. Czym zdążył.
Już nas biją, nie?
O, wczytało mnie.
Polska flaga!
No, to dobrze.
<gasps> I zginąłem. E, oczywiście zgadnij kto.
Hmm. R N J.
Tak, nasz ulubiony kamper.
Dobra, jestem w grze. Próbuję na południe dobiec.
C.
Jakim cudem?
Skąd on mnie stamtąd? Haggis mnie zabiło. Niedobrze.
A ja bym go wiesz, kogoś zabiłem, a nie, nie, nie dostałem punktów.
O. <laughs> Też, też może być.
To są jaja, nie? Aha, spróbuję południe odbić.
Dobra, ja akurat idę za tobą, ale ja pójdę sobie na górę, zobaczę, czy oni tam są. Tu lubią sobie kampić.
Aj, pewnie pistolet. A jednak nie. I tak R N J. Weź go ściągnij tam.
Tak jest. Zabiłem go, ale zabił mnie jakiś Szwed.
Ktoś.
Ma na końcu Szwed, to może Szwed. Ale tego R N J zabiłem. R N J. Aj, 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 aj. Coś mi nie pasuje. Kto tu przebiegł?
Hmm.
Mam przynajmniej w końcu jedno zabójstwo.
Hmm. Rozumiem, że na południowy, kapitanie.
Yy, gdzie tam kapitan? Chorąży ledwo. Uwaga.
Wiem, zabiję go. Ale potrzebuję leczenia.
Uwaga.
Nie, nie zabiłem.
Nie wchodź tam.
Oj. Uważaj, granat, granat.
Sonar. Zabił właśnie granat. Zabił mnie granat martwego człowieka.
Mojego.
Czy twojego.
Ja rzuciłem granat.
Ale nie, nie, nie ty mnie zabiłeś.
Ech. Zniszczyłeś we mnie tą wiarę. <laughs> Że jednak mogłem kogoś uszkodzić.
Jaszcząb.
A, znowu on. Tam jest?
Był przed chwilą.
Kurde. Granat. Pieprzony się źle. Nie ma go.
Może zginął albo sobie poszedł. Ła! Z prawej. Twój tył teraz pewnie. O, właśnie stamtąd.
A, z jednego zabiłem, drugi mnie zabił.
Mhm. Zauważyłem.
Jeden do jednego mam z tym typem, co mnie zabił teraz. <laughs> All inclusive normalnie.
Gdzie ty jesteś?
Mm.
Tutaj obok, dobra.
Ojeny, to ty!
To ja.
Sorry. Strzeliłem do ciebie.
Nie bój się mnie. Ale nie trafiłeś.
Trafiłem. Nawet muszę cię wyleczyć.
Nie poczułem.
Trafiłem typa. Muszę wymienić magazynek.
Uwaga, tam ktoś jest.
Dwóch! Zabiłem jednego. Oj, muszę się schować. Kradną nam punkt.
No.
<laughs> Zabiłem typa w helikopterze.
Dobrze.
Oj, <laughs> zabili mnie. Za bardzo się tym podjarałem.
To już niedobrze.
Ale <laughs> typ siedział na tym... Mm, jak to się tam nazywa? Na działku i zginął. Dobra.
A to już było dla niego mało miłe pewnie.
No dla niego tak. Nie, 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 ja tam nie idę.
No cóż.
Idziemy na południowy?
No zaraz, tylko się ożywię.
Hmm. Było zero. Chyba, że się...
Tam gdzieś ludzika gra widzi, że ja niby widzę.
Raczej, że on widzi ciebie. Dobra. Pójdę na punkt.
Dobra, schowałem się.
Zaraz.
Nie, nie, nie! Już? Jesteś?
Przyjąłem centralny na razie.
Aha, bo ja tu cały czas czekam, wiesz?
Oj, sorry.
O, o, o. Ej, gościu, gościu na bank jest cheaterem, bo ledwo wyszedłem za murka, on już strzelał.
Yy, aha.
Ale coś innego chyba mnie zabiło, wiesz?
Ja tam nie wiem. Ale przyjąłem ten punkt.
Widzę?
O.
Oj, zginąłem. Od boku, od naszego punktu spawnu gościu przyszedł.
Niedobrze, bardzo niedobrze. Zobaczymy, nie ma tracenia centralnego na mojej zmianie.
Chyba dwóch sprzątnąłem, zanim zginąłem. Nie, ten typ żyje jeszcze. R N G to, to oczywiście mnie zabił, nie?
No. Na mnie trikan jakiś. Aj.
A któż by inny, proszę pana. No któż by inny? Co, kamperze? Gdzie jesteś?
Przy centralnym.
Hmm.
Gościu dostał chyba headshota.
O. Nie będę ukrywał, że przydałoby się żyćko trochę. Idę do ciebie. O, dzięki.
No.
Sorry.
Jezu.
Zapomniałem cię po... Szybko, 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 szybko. Kurde, miałem gościa. Mogłem go schedzić.
No jasne.
Oczywiście kamper jest pierwszy.
R N J. dwudziestu ściągnął.
Ta. To co, kończymy?
No raczej.
No, dziękuję wszystkim za uwagę i za miłą wybuchową rozgrywkę. <laughs> Cześć.
Miłego dnia.